arhn dot E U.
Kapitan Nathaniel Joseph Pazur, sławny pirat i kot, chce wyruszyć na poszukiwania magicznego artefaktu, amuletu dziewięciu istnień, który wedle legendy może dać znalazcy żywot niemal nieskończony. Problem jest tylko jeden. Pazur spędza dłuższe wakacje w więziennej celi strzeżonej przez kokrę Spaniardów, pół psów, pół Hiszpanów, pod dowództwem admirała Lero, z jakiegoś powodu nazywanego w polskiej wersji Laru. Co gorsza, amulet został rozbity na dziewięć fragmentów, a to oznacza, że czeka nas epicka piracka przygoda i misja odnalezienia wszystkich klejnotów, które pozwolą złożyć go w całość. Kapitan Pazur to jedna z tych platformówek, o których zawsze było zdecydowanie zbyt cicho. Do europejskich sklepów trafiła w pierwszym kwartale tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku, jej demo trafiło na cover dyski dołączane do wielu growych magazynów, zebrała solidne recenzje, a potem nastała cisza. Wielka szkoda. Moim skromnym zdaniem morskie przygody bohatera, który nie lubi wody, były jedną z najsolidniejszych side-scrollerek lat dziewięćdziesiątych. A to za sprawą solidnego morskiego klimatu, który jakimś cudem udało się przelać w animowaną kreskę gry. Grafika tytułu jest zdecydowanie jego najmocniejszą stroną. Gra za sprawą swoich specyficznych gradientów i mocnych, żywych kolorów oddaje specyficzną atmosferę bajki dla dorosłych. Efekt niemal zrujnowany przez polonizatorów, którzy wypuszczając grę w Polsce w roku dwa tysiące niemal zaprzepaścili ducha oryginału. Sam przekład jest dość przyzwoity, ale wygląda na to, że lokalny wydawca na siłę chciał przerobić tytuł dla starszego gracza na platformówkę dla najmłodszych, co dosadnie udowadnia porównanie polskiej i amerykańskiej okładki. Problem z taką interpretacją gry polegał głównie na tym, że była to platformówka cholernie trudna. Reklamowanie dzieciakom produktu o hardkorowym poziomie trudności było moim zdaniem chybionym pomysłem, pomijając już nawet wypaczanie oryginalnego kontekstu. Nawet dziś, a może szczególnie dziś, gdy większość gier jest zwyczajnie prosta, ukończenie Pazura jest niełatwym zadaniem. Na start dostajemy sto punktów zdrowia, kilka żyć i cztery rodzaje broni, ale z plansz aż wylewają się śmiertelne pułapki, kolce i przepaści, które natychmiastowo pozbawią nas życia. Spotykani przeciwnicy będą z każdą planszą coraz silniejsi. Początkowo wystarczy pojedynczy cios, by pozbyć się agresora. Pod koniec gry każdego z osobna będziemy musieli siekać po kilka razy.
Rozgrywkę wydłuża licznik punktów umiejscowiony po lewej stronie ekranu. W każdej z plansz aż roi się od skarbów, które możemy zebrać. Te warte mniej sypią się gęsto z wrogów, te najrzadsze poukrywane są w sekretnych przejściach. Jednym z dodatkowych opcjonalnych celów każdej z plansz jest zebranie ich wszystkich. Każdą odblokowaną wcześniej planszę możemy dowolnie powtarzać, więc cierpliwi kolekcjonerzy będą mogli do skutku wracać do poszukiwań. Zirytowane poziomem trudności dzieciaki nie mogły sobie pograć, ale chociaż pooglądały. Plansze oddzielane były solidnymi wstawkami animowanymi z pełnym dubbingiem. Ten pojawiał się również w trakcie gry. Zarówno Pazur, jak i jego oponenci sypali krótkimi dowcipami, groźbami i poradami. Nie da się ukryć, że był to smaczek wpływający dodatkowo na pozytywny odbiór gry. Mimo upływu lat wciąż istnieje mała społeczność graczy tworzących poziomy i modyfikacje do gry za pomocą dostępnego w sieci edytora poziomów. W dwa tysiące szóstym do sklepów trafiła reedycja tytułu, więc zainteresowani bez większych problemów powinni mieć możliwość jego zakupu. Jeżeli minął was platformówkowy boom lat dziewięćdziesiątych, to Kapitan Pazur powinien nasycić wasz głód na skaczące hipki. Ja sam chętnie wracam do niego co parę lat, bo starzeje się jak dobre wino.